Robić wstęp. Przywitaj się z fanami.
A ty już nagrywasz?
No cały czas.
Aha! Ale ja nie wiem, co będziemy tu robić, więc nie wiem, jak się przy...
Będziemy łowić okonie i szczupaki.
Damian będzie.
Ty będziesz.
Ja tu jestem tylko dla towarzystwa.
Nie. I co dalej?
Tak.
Nie będziemy ich filetować, będziemy je wypuszczać.
To po co mnie tu zabrałeś?
I, i będziemy się dobrze bawić. Drugi dzień na wodzie, wczoraj nic nie złapaliśmy. Ale dzisiaj trochę mniejsza woda, więc szanse się zwiększają. Szczególnie, że woda znana.
Tak.
Dobra, to lecimy. Yo.
Nie, bo już mnie ryby nie lubią. Było tak strasznie duszno, teraz jest tak przyjemnie chłodek wieje. Ale no, wcześniej był dramat. Znaczy, no duszno było. Yy, no teraz jakie...
Z wczoraj.
Pa, jakie w ogóle mam piegi.
Otwórz sobie, Madzia, zawsze kabłąk.
Mhm.
Już teraz coś poplątamy. Jest. W końcu. Weźmiesz podbierak?
Tak.
No ale mały pierdziuś.
A co masz?
Szczupak. Ale słabo zaczepiony. Daj podbierak do wody i ja ci go naprowadzę. Ci go naprowadzę. Daj go niżej, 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 niżej. Dobra, jest. O, i tak o.
Chyba git.
Dobra, to wypuszczamy. Po ilu godzinach?
No, widać. Yy, nie wiem, jest piętnasta pięćdziesiąt.
Na szczęście nagrało się. Maluszek wraca. Więc będzie widać. Hop. Jest. Kurczę, znowu jakiś mały. Weźmiesz podbierak?
Mhm. A skąd wiesz, że mały?
Bo czuję.
Ale nie wiem, co mam z tym papierkiem zrobić.
Tak jak wtedy, ja napłynę. Weź go tylko jak najbardziej wystaw.
W sensie tak?
Nie, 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 na płasko.
Tak o?
Będzie skakał. Jeszcze go wystaw. Dalej, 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 dalej. Zaraz nam pójdzie, zaraz nam pójdzie. Dawaj, dawaj. Dobra, dobra. Puszczamy drugiego, znowu mały. I znowu na puls siada.
Daję. Jo.
Nie wiem, szczerze mówiąc, czy było to widać.
Było. Musiało być. Już się bałem, że się źle zaciął, ale na szczęście wszystko poszło zgodnie z planem. No i co można powiedzieć? Guma siedemnaście centymetrów, a szczupak trzydzieści może. Nie ma co się...
Nie, był większy trochę od tamtego.
Ten?
No?
Ten był jeszcze mniejszy.
Serio?
Tamten miał z czterdzieści, ten trzydzieści.
Mogłam ci zdjęcie zrobić. Bo zdjęcia z nim nie masz.
Ale gumę to po prostu tak tutaj porobił. Trzeba będzie to wszystko naprawić. Masakra. No niestety. Poszalał trochę na kiju. To się poplątywało. No i dzisiaj po jakichś trzech godzinach woda się otworzyła na tą przynętę. A na jerka w kolorze Fire Tiger nic. A że wpływamy na płytką wodę, to założymy teraz bez główki. Też coś bardziej w kolorach naturalnych. Ten puls shad taki w sumie pozorujący szczupaka.
O, złowiłam krzaczka.
Brawo, Magda. Rybę też miałaś, tylko nawet nie wiedziałaś, że to ryba.
Proszę, kwiatka ci złowiłam.
Dzięks. To jest Myriophyllum demersum.
Mhm, dokładnie tego.
Yy, czyli po polsku rogatek sztywny. Tej drogiej w sensie.
Mhm. Ci bułeczkę.
Hmm. Jest.
Masz rybkę?
Ja się odpaliły maluchy.
Co?
Znowu taki mały.
Mam ci pomóc?
A.
Wynik jeszcze mniejszy.
O, i się wypiął chyba. Mamy trzeciego szczupaka na gumę Westina. Główka dziesięć gram, guma chyba osiemnaście centymetrów. Szczupak jak to dzisiaj, zabójczy, ogromny. Jakieś trzydzieści centymetrów, czterdzieści. O Jezu. Jak nieporadnie. W dobrej kondycji i do wody. W sumie przez godzinę złowiliśmy trzy sztuki. A przez...
Złowiliśmy to za dużo powiedziane.
Ja złowiłem? A przez y, trzy poprzednie godziny kompletnie nic się nie działo. Niestety teraz wpłynęliśmy w najlepsze miejsce pontonem, jak go odhaczałem, więc pewnie jest spalony. Ale za chwilę wrócimy. Jest. Masakra.
Znowu mały?
Może troszkę większy, może wymiarowy, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Też mały. Podbierzesz go?
Si, senior.
A więc jednak na agresywne prowadzenie dzisiaj też.
O.
Dawaj dalej, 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 bo zaraz skoczy. Dobra. No i poszedł.
Oj.
No nic.
No niestety. Nawet nie mam żadnego ci y, zdjęcia.
I tak był malutki.
A ile mógł mieć?
No nie chciałem pontonu brudzić. Nie wiem, też czterdzieści parę.
Hmm.
Tym razem ryba na jerka. Jerka, który gdzieś się tutaj nam zahaczył. O, dobra, jest.
To jedyne zdjęcie, jakie mam, to widać tu końcówkę jego tyłeczka.
Westin.
O tu na górze. Widzisz?
Teraz ty musisz podsumować, bo ja już nie mam siły.
Mm, bo jestem w tym kapeluszu okropnym.
Ty musisz, bo ja nie mam siły. Ile byliśmy godzin?
Mm. Jest dziewiętnasta. O, a nie wiem, od której jesteśmy.
Hmm, czyli byliśmy jakieś siedem godzin nad jeziorem, z czego tylko godzinę ryby brały i wtedy w zasadzie brały na wszystko.
Mhm.
Ciężko cokolwiek określić, czy wolno, czy szybko, bo się okazało, że na wszystko. Po prostu się aktywowały chyba o godzinie szesnastej, tak?
Mhm.
Godzinę pobrały i później znowu kompletnie nic. Że my na dziś mamy dość. Czekamy. Halo.